Tutaj w tej chwili stoi. Proszę Państwa, jesteśmy, jak powiedział kolega Przemek Sarosik, jesteśmy na targowisku miejskim. Tutaj gospodarzem powinien być prezydent miasta Białegostoku. A my bywamy tutaj, większość z nas, białostoczan, bywa na Kawaleryjskiej jako klienci. Ale ci, których tu spotykamy, kupcy, to są też białostoczanie. To są też mieszkańcy naszego miasta, którzy są białostockimi przedsiębiorcami. Tutaj płacą podatki, to jest białostocka przedsiębiorczość, białostocki kapitał, są, powinni się czuć jak u siebie w domu. Tak nie jest, proszę Państwa. Ze strony władz y, miasta, ze strony urzędu kierowanego przez y, prezydenta Truskolaskiego mamy taką politykę, gdzie tego typu miejsca handlu się niszczy, wygasza. Nie ma dla nich przyszłości, nie inwestuje się w te miejsca, ponieważ najwyraźniej obecne władze nie chcą, żeby białostoczanie no i mogli robić zakupy w takich miejscach i także mogli prowadzić swoje biznesy w takich miejscach jak targowisko, targowisko miejskie. Chcemy, to jest nasz pomysł, to jest nasz program, żeby białostoczanie mieli wybór. Większe sklepy, mniejsze sklepy i galerie handlowe, i małe sklepy osiedlowe, i targowiska takie jak tutaj, i targowiska takie jak tutaj, tak żeby mieszkaniec miał wybór, przedsiębiorca miał miejsce, gdzie może prowadzić działalność gospodarczą i jeden i drugi czuł, że jest w mieście, które jest jego miastem, a nie jakąś obcą władzą, która tylko go wykorzystuje, a nie dba o jego miejsce pracy czy miejsce życia.
Moi drodzy, jako przyszły prezydent e, obiecuję zmodernizować targowisko miejskie na ulicy Kawaleryjskiej. Wielokrotnie zabiegaliśmy do obecnie urzędującego prezydenta, który jest prezydentem już od osiemnastu lat. Nie był w stanie tego zrobić. My wiemy, jak to zrobić i to zrobimy. Zmodernizujemy targowisko miejskie przy tej ulicy. E, uczynimy te targowisko miejscem, z którego będą dumni mieszkańcy Białegostoku i mieszkańcy całego województwa podlaskiego. Także jest jasna deklaracja z naszej strony. Wielokrotnie zabiegaliśmy. Jeżeli obecnie urzędujący prezydent nie ma na to pomysłu, my mamy pomysł, wiemy, jak funkcjonują takie targowiska w innych miastach, wiemy, jak funkcjonują takie targowiska w Europie i chcemy po prostu przywrócić temu targowisku dawną świetność.
Jak? Jak?
Panie redaktorze, wielokrotnie wysyłałem do pana prezydenta interpelacje z konkretnymi rozwiązaniami, pomysłami.
Ja rozumiem, to już było. Jak na przyszłość?
Po pierwsze, trzeba pozyskać pieniądze zewnętrzne, dofinansowania unijne, dofinansowania z Krajowego Planu Odbudowy.
Skąd?
Skoro otrzymamy te środki, to ja myślę, że część z tych środków będzie można przeznaczyć na modernizację tego targowiska. Można będzie do, otrzymać też dofinansowania rządowe z różnych programów. Skoro targowisko miejskie jest ważne dla Białostoka, to też z pieniędzy rządowych można takie targowisko sfinansować. Do tego będę zabiegał o otrzymanie dodatkowych środków od od województwa podlaskiego, ponieważ województwo podlaskie jako dysponent środków unijnych będzie mógł część tych środków przeznaczyć na modernizację i odnowienie tego targowiska.
Ale poza tym też sami kupcy są zainteresowani wsparciem i chcą też inwestować pomimo tego.
Panie, pa, panie, panie,
Po, poza tym jedna podstawowa rzecz, że jak tutaj rynek by funkcjonował, to nie, ten rynek ma wpływ na pozostałe, na pozostałe towarzystwo.
panie redaktorze,
Oddziałuje.
No.
panie redaktorze, to jest, to jest teren,
Jeżeli zobaczą ludzie, że władza się interesuje, podejmuje konkretne działania, ludzie sami się będą angażować.
są,
Ale nie widzą dobrej woli i chęci działania na dzień dzisiejszy. I to też ogranicza w dużym stopniu te działania.
są, są dwa źródła. Po pierwsze, to jest teren objęty rewitalizacją, więc można przeznaczyć tutaj w sposób legalny środki, ale to zależy wyłącznie od miasta, bo miasto jest dysponentem. Druga kwestia to jest kwestia zaangażowania środków własnych miasta, bo miasto jak do tej pory tu nie inwestuje. Trzecie, można tutaj urządzać targi produktów lokalnych i wówczas województwo ma wszelkie podstawy, żeby w to miejsce zainwestować jako własne miejsce, w którym inwestuje. Przypominam, że województwo nie ma żadnego targowiska jako takiego, a miejsce wystawiennicze, gdzie można, mogłyby się odbywać tego rodzaju eventy, jest jak najbardziej zasadne i sensowne. To pozwoli ożywić to miejsce.
Szanowni Państwo, tutaj jest jeszcze akurat przedstawiciel kupców z targowiska miejskiego, także jeżeli mógłby, to bardzo byśmy prosili, żeby Pan też się wypowiedział.
Płaszczyzna działań jest bardzo szeroka. Parę zdań.
No, ja uważam, ja już wspominałem na ten temat dla prezydenta miasta, że no, przydałaby się jakaś konkurencja dla tych hipermarketów z zachodu, a no, prezydent za bardzo nie chciał mnie wysłuchiwać, więc no, ja uważam, że tutaj no po prostu musi być część handlu skupionych w polskich rękach, bo jeżeli tego nie będzie, to będziemy skazani tylko na produkty z zachodu, a jak pokazywał wcześniej przykład Litwy, jak nie wiem jak tam w tej chwili jest, jak są tylko sieci zachodnie, to mamy najgorszej jakości produkty wstawiane, no i wtedy nie ma, nie ma już konkurencji, nie? Wtedy windują nam ceny, robią praktycznie z nami co, co chcą. W tej chwili wiadomo, nieraz jak ktoś był w Biedronce czy w Lidlu, tam różne sztuczki stosują przy sprzedaży, że przykładowo przy zakupie no, pro, na produkcie pisze taka cena, ale gdzieś tam jest ukryta ta cena po cichu, że to dotyczy trzech produktów lub tam jakiś inny jest trik. Jest to tak zrobione, żeby zwykły szary człowiek, który nie ma zielonego pojęcia na temat handlu, to żeby go po prostu robić w balona. No, ja uważam, ja handluję tutaj odzieżą, nie?
Czym pan handluje?
A rynek, tak jak w tej chwili żeście wspominali, to jest tylko uzależniony od pogody. Jeżeli pada deszcz, zawierucha, towar niszczeje, manekiny się wywracają. Po prostu to jest droga przez mękę, handlowanie tutaj. To nie te czasy.
No i dla klientów też jest utrudnienie.
Dobrze.
Nie, no jaki byłaby Mietek Rydzewski.
Pan się nazywa? Przepraszam. Mieczysław Rudek.
Tak, gdyby była tutaj trzydzieści.
Od ilu lat jest pan tutaj?
No właśnie.
No to trochę doświadczenia mamy. I
Czyli wcześniej pewnie było dużo lepiej.
to znaczy, jak byli klienci z zachodu, ze wschodu, to nikt tam za bardzo nie przeżywał, gdzie kto ma handel, ale my już żeśmy widzieli pomału, a i była propozycja, bo ja rozmawiałem niedawno z Truskolaskim, nie?
Ze wschodu? Mhm.
To była propozycja tego typu, żeby wybudować halę. Były pieniądze zebrane i wtedy wiadomo, jak była dobra koniunktura, to kupcy chętnie nawet by swoje, swoje pieniążki wykładali, nie?
No właśnie, ten
Ale, ale wtedy to kierownictwo, to znaczy nie to konkretnie, tylko te byłe kierownictwo Lecha, jak my żeśmy chcieli kasę zebrać, no więc ja wyszłem, zapytałem, zadałem proste pytanie, no dobrze, my pobudujemy halę, załóżmy, nie, bo tam wtedy e, była kwota, nawet chodziło o sto tysięcy od jednego przedsiębiorcy, a podejrzewam, że było dwa i pół tysiąca podmiotów, to wystarczyłoby z tego dziesięć procent, to to już jest co niezłe pieniądze i można było coś ciekawego pobudować. No ale wtedy nawet e, za tamtych czasów e, ci zarządzający powiedzieli, że nawet nam no, nie zagwarantują, że mimo to, że my wyłożymy kasę, że będziemy tu stali, nie? Więc ja mówię do pana Truskolaskiego, mówię, jeżeli oni nam takiej gwarancji nie, nie, nie składają, no to, to, to kto będzie wykładał pieniądze, nie?
Jakie to jest podejście do przedsiębiorcy?
No Truskolaski mi odpowiada na to, że trzeba było przyjść do mnie. Ja mówię do niego w ten sposób. Gdybyś pan tutaj przyszedł od czasu do czasu, zainteresował się, zapytał się tych ludzi, jak wam pomóc, to na pewno ktoś by panu ten pomysł podsunął, że tu trzeba zrobić halę z, z prawdziwego zdarzenia, żeby ludzie mieli gdzie handlować, nie? No poza tym, tak jak sami widzicie, wokół same są miasta, Lidle, Biedronki, nie? No i wiadomo, tam te ceny stosują, nie wiadomo skąd oni mają te ceny, gdzie dumpingowe, po to, żeby rozpieprzyć nasz handel.
Dumpingowe, tak jak teraz była ta afera ze sprzedażą wódki poniżej kosztów. Mhm.
A jak już to się stanie i jak nie będą mieli konkurencji, to wtedy wam pokażą i jakie będą rzeczywiście ceny. Tak jak wcześniej się działo z hutami, z różnymi zakładami, była stal dofinansowana, ale tylko po to, że jakiś Hindus z zagranicy, czy inny, nie będę mówił głośno kto, ale pewnie każdy wie, ma na myśli, wiedział, że przez dwa trzy lata może dofinansowa-, dofinansowywać dane produkty, po to tylko, żeby nasze zakłady się pozamykali, a jak już się zamkną, to będą wiedzieli dalej, jak mają postępować, żeby to bardzo szybko odrobić, nie? Teraz wiadomo, jakie są e, ceny no, e, stali i innych artykułów. Każdy, kto po prostu trochę chociaż się interesuje gospodarką, to widzi, jak to wszystko wygląda, nie? O, to tak tylko z grubsza, nie? Wspominałem dla prezydenta, dla prezydenta Białegostoku, bo mówię, no już to może być za bardzo skomplikowane dla pana, nie? To targowisko. Ale mówię, to rondo przed pana urzędem. Mówię, przecież to wygląda tak, jakby tam po prostu ktoś sztucznie robił korki, nie? Jak, jak, jakby rolnicy chodzili tylko i blokowali to rondo.
Od lat.
Bo tak, Zrobili, że piesi mają pierwszeństwo. No wiadomo, ja wiem, że ten piesi ma pierwszeństwo, ale niech, niech to będzie jakoś zorganizowane. Tam najlepiej to by było w ogóle, żeby było jakieś przejście podziemne, no ale to może, mogą być za duże koszty. To przynajmniej w tych godzinach szczytu niech postawią policję, żeby policja po prostu jakoś kierowała tym ruchem, a nie tylko czaiła się z tymi suszarkami.
Albo sygnalizację drogową.
Ale wracamy do kawaleryjskiej.
Mhm.
A,
<laughs> Przepraszam.
Właśnie.
Nie, ale to pokazuje, to pokazuje styl zarządzania miastem.
no to na Kawaleryjskiej to ja powiedziałem, nie, nie, tak, a do...
Widzi z okna problem i nic z tym nie robi.
Wierzymy i mamy przekonanie, że może się to udać, że może tu powstać z
Tutaj jest potrzebna,
Oczywiście my też rozmawiamy z klientami, rozmawiamy z klientami i do nas klienci właśnie mówią, jak u nas ten rynek wygląda.
prawdziwego zdarzenia targowisko.
Dziury, dziury, dziury.
no to już
No, no
To jest
yy, to są, to,
niestety, no.
wstyd na dwudziesty pierwszy wiek, żeby było takie targowisko.
to są, to jest
To powinno być wstyd dla
No w
tak,
miasta,
Indiach jest lepiej.
to, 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 to lata osiemdziesiąte to mogło być, a w tej chwili to wiadomo, wszędzie powstają różne projekty, tutaj też powinien powstać eleganckie, żeby po prostu no, klient mógł sobie przyjechać, spokojnie zakupy zrobić, żeby były tak samo jakieś restauracje, jakaś domowa kuchnia, jakieś bary właśnie niedrogie, żeby każdy, kto no, się tu wybiera, tak, to żeby mógł mieć tutaj.
dla włodarza. Miło też spędził czas. Tak.
Ludzie jak się między sobą zaprzyjaźniają, jak to się wszystko zaczyna kręcić, wtedy tym rejonem zaczynają się interesować no, kupcy, yy, inwestorzy.
Potencjalni inwestorzy i oczywiście mieszkańcy.
Ja nie wiem, czy dla Państwa wspominałem, ale niedawno takiego mądrego faceta czytałem, to był, zdaje się, Jacek Kubrak, nie? On e, wiedzę ma e, sporo.
Szczęść Boże.
Może
W każdym razie on powiedział w ten sposób, że w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych to Niemcy przyuważyli, że w granicach czterdziestu miliardów dolarów obrotu w skali roku tylko z obrębu Warszawy, Łodzi i Poznania,
A w Białymstoku ile było?
o tym on w ogóle nawet nie wspominał, to jest czterdzieści miliardów obrotów w skali roku. I to się tylko wywodziło z takich małych firm, nie? Takich rodzinnych typowo. A wiadomo, że to nie dotyczyło tylko samych rynków, nie? On o, o, o rynkach wspominał, to wokół rynków to wszystko hotele, nie wiem, restauracje, jakieś większe firmy tak samo na tym zarabiali. I oni po prostu obawiali się, że ta kasa, jeżeli dalej będzie krążyła, z roku na rok mogłaby się powiększać, gdyby ta granica ze wschodem była otwarta, to, to by było zagrożenie dla ich no, średniej, średniej klasy, nie?
No oni woleli przejąć ten rynek.
Dla ich średniej klasy, bo tu by powstała ta średnia klasa i na tego typu sklepy typu Biedronki, Lidle to by było stać niejednego Polaka, żeby to pobudować, nie? Na wiele innych rzeczy, ale po prostu najlepiej było zablokować, ukrócić. My tutaj, jak za czasów to była, zdaje się, jeszcze Unia Wolności wtedy rządziła i Geremek między innymi, jak oni to przyblokowali, to my żeśmy przewidywali, że to jest robione po to, żeby nas tutaj zablokować, Nie mówię tylko o, Pol- o Podlasiu, tylko cały kraj, żeby to na wschód nasze towary z, z Polski nie mogli przepływać, żeby po prostu tylko no, mogli spokojnie sobie przejeżdżać z zachodu tiry, nie z ich towarem, a nas tutaj ukrócać. Można było to granicę przyblokować, nawet jak Unia tego wymagała, ale nie do tego stopnia, żeby całkiem ją zablokować, nie? Przed jakąś mafią, przed jakimś tam no, niekontrolowanym napływem jakichś towarów, ale nie zwykłych ludzi blokować. Zwykły szary człowiek, przykładowo, czy ja stanowię jakiekolwiek zagrożenie dla kogokolwiek, stoję tu przed wami, normalnie rozmawiam i wy tak samo ze mną. Tak samo trzeba po prostu z ludźmi rozmawiać, wtedy się e, tworzą wokół e, granic jakieś zażyłości, nie? E, tworzy się przyjaźń i wtedy na większą skalę, jak jest przyjaźń, to nikt nie myśli o, o, o wojnach i wie pan, i, i o, nie wiadomo jeszcze o czym dodatkowym, nie? No, tak, tak z grubsza by to wyglądało. Lotnisko, a tutaj jak do was jechałem, trochę się śpieszyłem, nie? No to, ale patrzę tak, no spóźnię się, zaraz pan Henryk będzie na mnie wkurzony, że ja się spóźniłem na spotkanie.
<laughs> Nie, panie Mieczysławie, spokojnie.
Prawo skręty, prawo skręty, tam gdzie jest ulica e, normalna, przepływowa, to komu ten prawoskręt prze, przeszkadza? A to by dodatkowo udrażniało. E, teraz tak, synchronizację świateł. Z, od, jedziesz od jednego skrzyżowania do drugiego ze stałą prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, to czemu trzeba stawać na każdym skrzyżowaniu e, i truć miasto, bo jak się zatrzymuje człowiek, to wiadomo, nie jedzie, wkurza się, czas traci i dodatkowo spaliny unoszą się i, i, i truje miasto.
Panie Mieczysławie, to są wszystko, to są wszystkie sprawy, które my będziemy w swojej kampanii poruszać. Mamy na to konkretne pomysły, konkretne rozwiązania.
Tak.
Jeżeli chodzi o targowisko miejskie na Kawaleryjskiej, to tutaj nawet pan Mieczysław jednoznacznie podkreśla, że obecnie urzędujący prezydent nie ma na to pomysłu przez całe swoje cztery w zasadzie
Nie no, bo
No ja bym na przykład jeszcze...
kadencje, od osiemnastu lat nie może tego
Nie ma.
gdyby chciał cokolwiek zrobić, to
zmodernizować.
To by
by
Także my
zrobił.
nieraz tu przyszedł,
deklarujemy pełną
On by nawet do nas nie przyjdzie.
spotkał się.
modernizację targowiska miejskiego w ciągu jednej kadencji. Wiemy, jak to zrobić i my to zrobimy, szanowni państwo. A nawet zobaczcie, że tutaj, tutaj z tej strony jest dojazd do tego targowiska.
Czy giełdy przejść samochodowa na niedzielę, czy już go ożywili?
Wielokrotnie zgłaszałem, że ten dojazd trzeba po prostu utwardzić i go wyremontować. Niestety tak się nie stało. I sami państwo widzicie, jeżeli władze miasta nie mogą wyremontować dojazdu, to co dopiero z modernizacją targowiska.
Przejść się, przejść się, ponagrywać to targowisko,
Ja bym jeszcze dodała jedno zdanie.
Właśnie.
zobaczyć, co się dzieje, ile, ile zostało już stanowisk zlikwidowanych. No i najważniejsze, najważniejsza rzecz, to trzeba dążyć do tego, żeby przejście z Białorusią.
Zlikwidowane. W styczniu czterdzieści dziewięć stanowisk zlikwidowano.
Nie dla całego ogółu tego transportu, tylko dla zwykłych, szarych ludzi, którzy, którzy tu przyjeżdżają, żeby nas odwiedzić, żeby swoich bliskich odwiedzić.
Tak. Nas tiry nie interesują.
To to wszystko, wie pan, jak ludzie ze sobą współpracują, to to jedni do drugich zbliża i inaczej, inaczej to wszystko wygląda, nie? No, życie jest bardziej bezstresowe. Jak każdy się zamknie, zamknie się pan w swoim domu i nigdzie pan nie wychodzi. Zobaczysz pan, no, jaki będziesz pan szczęśliwy wtedy.
Dobrze, dziękujemy Państwu, więc działamy.
Także jeżeli są pytania, to bardzo proszę, jeżeli nie, no to tego dziękujemy.
Jeszcze jedno zdanie bym chciała dodać.
A, proszę.
Odnośnie tego, że bardzo ważne są te wszystkie inwestycje w infrastrukturę, ale jeszcze z drugiej strony warto pokazywać, zwłaszcza młodym białostoczanom, że w takich miejscach jak to może być realna alternatywa dla galerii handlowych, ponieważ z poziomu moich rówieśników, dwudziestoparo-trzydziestolatków, jak z nimi rozmawiałam wczoraj, kiedy ostatnio byli na jakimkolwiek rynku, no to mówią, że w latach dziewięćdziesiątych z rodzicami, a potem gdy pojawiły się galerie handlowe, po prostu naturalnie przenieśli się tam, ponieważ było to dla nich atrakcyjne, wszystko można kupić w jednym miejscu i wygodnie, a trzeba też pokazywać, że takie miejsce jak targowisko miejskie to też może być miejsce,
Bez względu na pogodę tam.
Tak, tak, pełna zgoda.
gdzie można, gdzie można kupić wszystko i to od lokalnych producentów, od lokalnych sprzedawców i w tym samym wspierać polską gospodarkę i tutaj nasz region.
Tak, i wspierać swoich.
O, święte słowa.
Mamy dobre produkty, dobrej jakości od polskich producentów.
Stajemy po stronie białostockich przedsiębiorców i to jest chyba, proszę Państwa,
Przedsiębiorców.
Klucze
A, a, a jeszcze byśmy chcieli, żeby ten rynek się przed, przed w środku,
najważniejsze. Mamy na to pomysł. Co? Dziękujemy bardzo. Dziękujemy
Dziękuję bardzo.
Proszę nas
Państwu.
Miłego dnia życzymy.
reprezentować na Radzie Miasta, bo słuchaliśmy i byliśmy
Dziękujemy. Dziękujemy. Dziękujemy.
Trochę
bardzo
Dzień dobry, dzień dobry.
się jąkałem, ale jakoś wypadłem, co?
zadowoleni.
A to jest przykład zarządzania przez Tadeusza Truskolaskiego kawalery, targowiskiem na ulicy Kawaleryjskiej. To jest ryneczek owocowo-warzywny, który został zbudowany, żeby lokalni kupcy mogli tutaj wystawiać swoje produkty. No i jak widać, tutaj nigdy nikogo nie ma. Nie ma zainteresowania kupców, nie ma też e, oczywiście e, kupujących. Jest tylko powieszona za publiczne pieniądze reklama przedwyborcza prezydenta z fałszywymi informacjami, bo fałszywe, bo statystyki są fałszowane. Także i realizuje, Tadeusz Truskolaski realizuje program swojego kontrkandydata z poprzednich wyborach, Krzysztofa Kononowicza, że nie będzie niczego. Tylko że Krzysztof Kononowicz mówił, że nie będzie niczego, nie będzie złodziejstwa, bandyctwa, yy, łachmaństwa, nie będzie papierosów, alkoholu i tak dalej. Więc to można powiedzieć był program pozytywny, a program Tadeusza Truskolaskiego to jest naprawdę, że nie będzie niczego, bo tutaj coś jest, ale nie ma niczego. Na przykład na ulicy Andersa przecież giełda rolno-towarowa funkcjonuje, tak? Faktycznie z centrum Białegostoku były wyrzucane wszystkie jakieś tam sklepiki, stoiska zastępowane gastronomią, bankami. Można powiedzieć, że tak naprawdę miasto toczyło wojnę z drobnym handlem lokalnym i ten drobny handel próbowano zmusić, żeby się przenosił do hipermarketów i, i tak to wygląda. To jest właśnie, to jest dojazd do targowiska. To jest akurat regulamin, ale dojazd wam pokazuję tutaj w tym sensie, że faktycznie tak wygląda wjazd na targowisko miejskie. To, o czym mówił Henryk Dębowski, kandydat na prezydenta PiSu, że do dzisiaj no wystarczyłoby naprawdę minimalny nakład pracy, żeby tutaj tą dziurę załatać.
A tego się nie da się zrobić, jak widać. Tak wygląda stan dróg w Białymstoku. Rozwalający się też stary chodnik, no ale ten wjazd, no, można powiedzieć, jest takim symbolem właśnie. Więc tak to wygląda, proszę. Tu jest nawet stosowny napis, że tu powstaje, on nawet już powstał właśnie. Powstał ryneczek owocowo-warzywny. No i tak powstał, że nie ma niczego na tym ryneczku. A tu jeszcze coś jest. No ale to można powiedzieć jest e, cień dawnej sławy. Tu, o, tutaj na przykład proszę, tutaj przynajmniej jest kostka brukowa, zobaczcie, nowo położona, czego nie ma na dojeździe. Może zrobią. No i tak jak widać tutaj budynki jeszcze z lat siedemdziesiątych i rzadko co otwarte. Dużo stoisk pustych, opuszczonych, niedziałających. Także mało to zachęcająco wygląda. Można powiedzieć, że jest to trochę obraz nędzy i rozpaczy. Stanowiska wolne, jak widać na tablicy informacyjnej, czekają. A tuż obok stadion. Więc miejsce jest dobre. <laughs> Stadion, który też przypomnę, dwadzieścia dwa tysiące miejsc parkingowych, parking na osiemset samochodów. Więc zamiast na przykład tam organizować różne imprezy, to od lat się też mówi o hali sportowo-widowiskowej na pięć tysięcy osób. To po co budować halę na pięć tysięcy osób, skoro już mamy stadion na dwadzieścia tysięcy osób? Tylko trochę zrobiony też źle zaprojektowany, bo właśnie nie ma tej funkcji do końca uniwersalnej, czyli nie nadaje się z kolei aż tak dobrze na koncerty, wystawy, jakieś targi, spotkania, jak hala. Można było zaprojektować ruchome zadaszenie chociażby, a nie żeby to był tylko stadion, który służy do organizacji paru meczu rocz-, paru meczów rocznie. Kiedyś po prostu to można było powiedzieć, że był to prezent dla szwagra prezydenta Truskolaskiego, Cezarego Kuleszy, współwłaściciela Jagiellonii, obecnie prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej.
No i ciągną się te stoiska, bardzo dużo jest pozamykanych właśnie i ja na przykład pewnie bym tu raczej nie przyjechał, nie robił zakupów, bo <laughs> no bo staję w takim miejscu i nie widzę w ogóle, że cokolwiek jest na sprzedaż w sumie. No skoro tak wygląda w ogóle wejście na targowisko miejskie, to może faktycznie ten głos tutaj, że targowisko miejskie jest przeznaczone po prostu do likwidacji. No nie ulega wątpliwości, że czasy świetności ten obiekt ma już za sobą.